Raz, dwa, trzy, OK LABEL. Ho! Młodo robiąc lipę, zapominasz o rodzinie. Co jakich dojadą za twe głupie czyny. Ale twierdzisz, że ty wszystko wiesz najlepiej. Krótka droga od człowieka do kurwiska. Spójrz prawdzie w oczy, jesteś zwykłym cwelem, który się wszystkiego boi. Strzela słucha na policji i to jest bardzo frajerskie. Tu ziomka czeka pudło. 3 dni do rozprawy, on zakuty na komendzie. Siedzi grzecznie w celi, bo już jest za późno. Mógł przemyśleć swoje czyny na wolności, a go czeka pudło. Mordo! Podjeżdżają Mercedesem pod komendę, ratują ci dupę, bo jeden za wszystkich. Wszyscy! Hej! Za jednego! OK LABEL. Ostro w przekaz wjeżdża, tu całe życie z psami problem, a ty jesteś grzeczny pies. My to inteligencja, a twoja laska ciągnie fiuty nam, to jedyne, co cię z nami łączy. Jebać policję i jebać zasady, mocne dragi na ośkę wlatują w noc. Drillowcy to geje i pokazują słaby świat. Tu ziomka czeka pudło. 3 dni do rozprawy, on zakuty na komendzie. Siedzi grzecznie w celi, bo już jest za późno. Mógł przemyśleć swoje czyny na wolności, a go czeka pudło. Mordo! Podjeżdżają Mercedesem pod komendę, ratują ci dupę, bo jeden za wszystkich. Wszyscy! Za jednego. Wbijam tu z większym przekazem niż wszyscy raperzy. Karyna tu daje dupy na zeszłowski, choć zabaw z nią się. OK LABEL! Jebane klasyki, osiem miechów siedzieliśmy za narkotyki. Wow, wow, wow! Pozdro!